Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.
Tak jak widzicie, nasza szkoła przypomina baśniową krainę. Wprowadza nas w świąteczny nastrój. A dzisiaj nastąpi oficjalne zapalenie światełek na naszej szkolnej choince, która została udekorowana dzięki uczniom naszej szkoły tysiącem światełek i ozdób. Prosimy pana dyrektora Rafała Stasika o zapalenie światełek.
Dzisiaj oficjalnie rozpoczynamy święta w Zespole Szkół imienia Jana Trzeciego Sobieskiego. Jest mi niezmiernie miło, że mogę to uczynić w obecności Was, najstarszych uczniów w naszej szkole. Cieszę się tym wszystkim, że możemy tu się spotkać. Życzę Wam miłej zabawy, słuchać, kolędować, cieszyć się tymi świętami. I kto mi odpowie, najstarsi nasi uczniowie, kto jest najważniejszy w święta? Oczywiście, że Mikołaj, święty Mikołaj, który Was zaraz tu odwiedzi. Życzę wszystkim miłej zabawy.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing this sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Śpiewaliśmy kolendy, występowały dzieci klas trzecich szkoły podstawowej, kolendy w języku angielskim, w języku polskim. Myślę, że wszyscy dobrze się bawili.
No to teraz mam te specjalne pytanie do was. Kto z was chce otrzymać ten jeden dzień wolnego od szkoły wybrany przez was? No dobrze, to uwaga, pytanie brzmi następująco. Sanie z jakiego drzewa są robione? Kto wie? O, ja mam takie pytanie do... No, z czego? No z drewna, ale z jakiego drzewa? No, to ja wiem, że prawdziwe, ale jakie u nas, z jakiego? Dokładnie. Oj, może nauczycieli zapytam, z jakiego drzewa są robione oczywiście sanie świętego Mikołaja? O, kto powiedział? Chodź tutaj, chodź, chodź. Powtórz jeszcze raz, z jakiego drzewa robimy oczywiście sanie?
Z choinki!
Możemy zwrócić uwagę na wystrojoną szkołę. Był ogłoszony konkurs na zrobienie łańcucha świątecznego. Uczniowie bardzo chętnie podeszli do tego konkursu. Najdłuższy łańcuch miał sześćset osiem metrów i zrobiła to klasa druga F. Choć brałyśmy pod uwagę również wykonanie, jakość.
Kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas w marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, to nie jakiś błąd.
Uczniowie przygotowywali ozdoby świąteczne oraz wypieki.
Czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Ufa tym, co nie warci ufania. Kocha tych, co nie warci kochania.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.